Znajdujemy się na 34. finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. No bardzo dużo dobra i bardzo dużo piękna. Dziewczyny, w jaki sposób wy dzisiaj pomagacie?
Jesteśmy dzisiaj tutaj cały dzień, zbieramy do tej oto puszki, więc mamy rozpalone czerwone serca i będziemy chodzić też ulicami Warszawy i zbierać pieniądze.
Tak, a ja się cieszę przekazać coś bardzo wyjątkowego na licytację. Jest to recital ode mnie. Przyjdę, zaśpiewam dla was, to znaczy dla osoby, która wygra licytację oczywiście. Więc będzie to prywatny koncert i też przekazujemy zestaw biżuterii bursztynowej inspirowaną koroną Miss Polonia, więc są to piękne rzeczy i bardzo się cieszę.
Rozumiem, że gdy ludzie was widzą i widzą jeszcze te puszki, to chętnie wrzucają.
Tak, myślę, że tak. Przede wszystkim myślę, że w ogóle WOŚP jest taką tradycją. Dzięki temu, że są właśnie te serduszka, te naklejki i one budzą bardzo dużą radość wśród dzieci, więc od razu się uczymy, że pomagamy, ale myślę, że też te nasze atrybuty, szarfa, przepiękna korona Mai też bardzo przyciąga uwagę.
No właśnie, dziewczyny, to ja mam do was teraz takie pytanie, ponieważ jak wiemy, no, jesteście reprezentantkami naszego kraju. Jak w ogóle zmieniło się wasze życie po tym, jak zostałyście Miss?
Tak, już kilka razy to mówiłam, ale o 180 stopni się zmieniło moje życie. Może rzucę taką ciekawostką, że zawsze kochałam muzykę i właśnie ostatnio zaczęłam nagrywać pierwsze moje autorskie piosenki, z czego się bardzo cieszę i nie mogę się doczekać, jak wszyscy je usłyszą. Więc no, te możliwości są ogromne i jestem bardzo podekscytowana.
A jak było u ciebie?
Bardzo podobnie, myślę, że też mogę się podpiąć pod to, że aż o 180 stopni zupełnie. Przede wszystkim ta pomoc charytatywna jest teraz na zdecydowanie większą skalę niż była wcześniej i jak Maja rzuciła tę ciekawostką, to też sobie odbiję, <laughs> że nie zdradzę za dużo, bo wierzę, że kiedy wypowiada się takie rzeczy, to się nie spełniają, więc trzymajcie kciuki, że niedługo zobaczycie mnie może w jakichś mediach. Więc
Czyżby to było pytanie na śniadanie?
nie zdradzam.
No bo wiesz, była Krysia, Krysi teraz nie ma, została może nie zastąpiona, no ale po prostu już nie prowadzi programu Pytanie na śniadanie. No to tak wydaje mi się, że pasowałoby, żebyś może to ty spróbowała swoich sił.
Pozostawmy to pytanie <laughs> bez odpowiedzi.
To pozostawiamy bez odpowiedzi, ale śledzimy pytanie na śniadanie i nie tylko. Dziękuję Wam bardzo za rozmowę i co? Wrzucamy do puszek, nie tylko do tej, ale do wszystkich, które dzisiaj widzicie. Dziękuję.
Dzięki.